Ale wkurwiłbym się, jakbym miał mu zdjęcie na przykład zrobić i bym pojechał.
No generalnie fajnie się jechało. Ja w ogóle jadę pierwszy rajd zimowy w życiu i tak trochę rano nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi, szukałem, żeby się odnaleźć. No ale coś tam znaleźliśmy jakieś tempo, no z tego co wiem, to na drugim miejscu jesteśmy teraz w ośce. Także no jak na debiut w zimie to jest nieźle. Janek straszną Chmielewski dyspozycję ma dzisiaj fantastyczną. Tam stawaliśmy momentami na rzęsach, żeby się do niego choć zbliżyć. Raz nam się udało na 3 sekundy do niego przybliżyć. Chyba na drugim OS-ie, teraz w drugiej pętli. Ale generalnie no strasznie szybko pojechał i cieszymy się, że jesteśmy tuż za nim.
Poza barierą. Pojechali po Panzera, skrzynia biegów, ale i tak nie ma na zamianę. Nie, zobaczymy. To mamy pana telefon. To sobie pozwolę zadzwonić. Mamy. Jeszcze. Dobra.
Odbijasz mi się.
Jaki dla was był rajd, jak się jechało?
Dzisiaj super, rewelacja. Wygraliśmy dzień w Ośce, w rajdzie jesteśmy drudzy. Było ciężko, napadało dużo luźnego śniegu i no jak wiecie, krótki kolec nie do końca chce współpracować z taką nawierzchnią, ale udało nam się zostawać przez większość czasu w obrysie drogi dzisiaj. Także były momenty, wiadomo, ale no jest fantastycznie. No mój jak do tej pory najlepszy wynik w Mistrzostwach Polski, także fantastycznie mieliśmy auto przygotowane, świetna robota chłopaków z High-Techa, super współpraca z Robertem Hundlą. Także dla nas początek sezonu wymarzony. Jakby przed rajdem mi ktoś powiedział, że tak to się wszystko ułoży, to brałbym to w ciemno.
Zegarmistrz. Zapraszamy również drugą załogę w grupie R. Szymon Kornicki, Robert Hundla, krakowski Smok. I trzecie miejsce w grupie R Tomasz Gryc i Michał Kuśnierz. Serdecznie, proszę Państwa, gratulujemy. To są odpowiednio 11, 12 i 13 lokata w klasyfikacji generalnej siódmego rajdu Lotos Baltic Cup. Oczywiście tak się złożyło, że te załogi w tej kolejności zajęły pierwsze trzy miejsca w klasie R2B.
Robert, nie pasuje, zdejmij. Nie pasuje. Czerwoną załóż.
Jeden. A więc oprócz tych trzech załóg, tych trzech pucharów za grupę R, Jan Chmielewski i Piotr Zegarmistrz otrzymają także, proszę Państwa, za chwilę puchar za zwycięstwo w klasie R2B. I serdeczne brawa. Jeszcze za zwycięstwo w klasie R2B Jan Chmielewski i Piotr Zegarmistrz. Puchary już są przygotowane do wręczenia. Dyrektor rajdu Lesław Orski i oczywiście pani Katarzyna Sikorska, przedstawiciel grupy Lotos S.A.
Co to jest? Proszę Państwa, trzy najlepsze załogi w grupie R. Tak się złożyło, że 11, 12 i 13 lokata w klasyfikacji generalnej rajdu. Dziękujemy serdecznie. 14 lokata.